Dzisiaj w Radłowie odbyły się uroczystości pogrzebowe zmarłego przed 2 dniami Ksawerego Stefańczyka. Honorowego prezesa pożegnała rodzina i bliscy oraz wielu strażaków. Ceremonię pogrzebową rozpoczęto pod OSP w Radłowie. Następnie odbył się przemarsz do kościoła parafialnego pod wezwaniem świętego Jana Chrzciciela.
No dzisiaj smutna uroczystość dla całego ruchu strażackiego. Myślę, że nie tylko tutaj w regionie tarnowskim, ale myślę, że i w Polsce, bo Ksawery Stefańczyk był członkiem zarządu głównego, był działaczem Straży Pożarnej, który był znany nie tylko tu w regionie tarnowskim, ale i w całej Polsce. A nadto był przede wszystkim bardzo oddanym człowiekiem dla swojej służby. Każdy wolny czas poświęcał temu, by służyć drugiemu człowiekowi. I w pełni realizował to zadanie Bogu na chwałę, ludziom na pożytek. I brakuje nam dzisiaj jego, bo był dobrym człowiekiem, bardzo solidnym, uczciwym, patriotą, bym mógł powiedzieć nawet. I dlatego środowisko strażackie poniosło ogromną stratę. Zresztą bardzo nieprzewidywalną taką, bowiem nie spodziewaliśmy się tego, że tak nagle, tak szybko odejdzie od nas. Jeszcze kilka dni temu rozmawiałem z nim, wcale nie było widać, że już się wybiera, że już będzie odchodził. Wręcz odwrotnie. Rozmawialiśmy o różnych jeszcze planach. No niestety, życie tak się toczy, inaczej się to wszystko potoczyło. Dzisiaj ze smutkiem go żegnamy, ale myślę również, że z pełnymi honorami, jakie są jemu należne.